Jak oceniasz naszą Akademię Managera? Co Ci się z niej podobało i który dzień najbardziej zapamiętasz?
Witam serdecznie. E, Wiedząc o tym, iż e, nie odniesiemy sukcesu bez inwestycji w siebie, bez e, ciągłego szkolenia, uczenia się nowości, e, postanowiliśmy z kolegą wziąć udział e, w trzydniowym szkoleniu Akademia e, Managera Hotelu, e, które miało miejsce w Starachowicach. Jestem pod pełnym wrażeniem. E, Nauczyłam się tutaj naprawdę wiele i y, możemy nowości, o których dowiedzieliśmy się, wdrożyć y, w naszym hotelu, restauracji. Wiemy doskonale, że y, każde szkolenie jest inwestycją samą w sobie y, i inwestujemy w siebie cały czas, uczymy się tych nowości. Y, Nie wyobrażam sobie y, odnoszenia jakichkolwiek sukcesów bez ciągłej y, nauki, bez ciągłego szkolenia, y, bez y, wdrażania nowości y, w naszym biznesie. Y, Dziękuję za to niezmiernie, bo naprawdę pełen profesjonalizm, doświadczenie to jest wszystko to, co mogliśmy się tutaj y, nauczyć. Myślę, że y, to, co najbardziej wynieśliśmy ze szkolenia, to dział marketingu, e, ponieważ marketing otworzył nam oczy na nowe trendy, e, na to, co możemy e, uczynić, aby udoskonalić, ulepszyć pracę i efektywność e, naszego obiektu.
Czy rekomendujesz innym naszą Akademię i szkolenia?
Oczywiście jak najbardziej y, rekomenduję szkolenia Hotele Plus. Y, Jak powiedziałam wcześniej, są to bardzo profesjonalni i doświadczeni szkoleniowcy i naprawdę z tego szkolenia możemy nauczyć się wiele i przenieść to na nasz obiekt.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.